Czyli Pan Jezus, kiedy mówi, nie możesz dwom panom służyć, to nie tylko myśli o zdrajcach, o masonerii, ale też myśli o kasie, o wymiarze materialnym, bo wtedy to się staje twoim drugim panem. Jeśli całą nadzieję pokładasz w dobrym odżywianiu i tylko o tym w kółko mówisz, to, to dziecko drogie, coś jest nie tak z twoim Bogiem. Pytam się wtedy tych ludzi, o kurcze pieczone, to wy przeżyjecie epokę, nie? Więc pamiętajcie, gdzie jest wasze serce, tam jest wasz Bóg. Dlatego nasza cywilizacja przewartościowała położenie swojego serca. Pies jest ważniejszy od człowieka. Urodzenie, oprosienie się świnek czy kotków jest prawnie mocniejsze niż urodzenie się dziecka. Myśmy już tak zwariowali, że dzieci, podam wam na dniach, gdzie macie popatrzeć na stronę internet, poczytacie, płód dziecka w kilogram zabitego dziecka w Chinach kosztuje siedemdziesiąt euro. We Francji dwieście dwadzieścia euro. Kilogram. Ja już do ust co Pepsi czy inne firmy produkują nic nie wezmę, bo nie będę brał udziału. Kobiety, smarujecie się drogimi szwajcarskimi kremami, bo się chwalą, że są pierwia-, że potrafili stworzyć strukturę odmładzania skóry. Jest to prawdą, ale się przyznali na stronie, że to mają wszystko z płodów ludzkich. Więc dzieci, witam was w klubie kanibalizmów. Wszystko zostało rozwalone w naszej cywilizacji. Położyliśmy ufność w nauce, w postępie, więc zapomnieliśmy o Bogu i co się okazuje? Zjadamy się nawzajem. Jest to przerażające. Jak wyczytacie, czym się smarujecie, co jecie, w tych pokarmach, w tych napojach są ludzie. Pan Wojciech rozumie, do czego doszło? Gdzie jest wasza ufność, tam jest, dzieci, wasze serce.